Plenerowa impreza z okazji Dnia Działkowca dwa tysiące dwudziestego drugiego zorganizowana przez Zarząd Rodzinnego Ogrodu Działkowego Poziomka wymagała wielu przygotowań, ale wszystko udało się znakomicie, choć pogoda akurat tego dnia mogła być trochę lepsza. A to wszystko pod patronatem burmistrza Wielunia Pawła Okrasy.
Gratuluję panu prezesowi i całemu zarządowi, że postanowił taką integracyjną imprezę zorganizować. Zawsze tego typu wydarzenia, gdzie dzieci mają swoją, swój kącik, swoją strefę, łączą, można siąść przy stole, stół zawsze łączył i zjeść jakąś kiełbaskę czy jakiś dar pochodzący z waszych ogródków, podzielić się też tymi różnymi, różnymi doświadczeniami, różnymi nowymi odmianami takich czy innych owoców czy warzyw. To bardzo ważne, że kultywujecie takie relacje międzyludzkie, że po tym okresie pandemii, która, który bardzo mocno rozerwał te więzi międzyludzkie, ponieważ zostaliśmy zamknięci w swoich domach. Nawiasem mówiąc, działki były wtedy, wtedy takim jedynym chyba miejscem, gdzie można było spokojnie przyjść i traktować to miejsce jako też terapię, terapię, że, żeby nie być w bloku, tylko właśnie na łonie natury, przy pieleniu grządków, przy zbieraniu ogórków, poziomek czy, czy, czy innych malin. Sprawiało to naprawdę funkcję terapeutyczną. Też gratuluję wam bardzo, że macie taką pasję, macie takie zainteresowania, że dbacie o te swoje, o tą swoją, e, tą swoją przestrzeń działkową i też dbacie o swoje zdrowie, ponieważ wiemy, że produkty, które hodujecie, uprawiacie na swoich działkach, są to produkty super ekologiczne, najzdrowsze jakie mogą być.
Działkowe życie to nie tylko praca, także rekreacja, a w tym przypadku również wspólne świętowanie oraz uhonorowanie zasłużonych działkowców.
Dzień Działkowca to święto, które jest w rodowodzie działkowym od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. W naszym ogrodzie świętujemy je po raz pierwszy. Mam nadzieję, że stanie się to imprezą cykliczną. W naszym ogrodzie są dwieście czterdzieści dwie działki. Mamy wszystkie działki zagospodarowane, więc, y, mimo, mimo tego nie, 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 nie może się, y, liczba działkowców dużo zwiększać, bo no, liczba zasobów działek jest ograniczona. Mamy około trzystu pięćdziesięciu działkowców. Em, ogólnie ta liczba jest prawie że stała, tak się plus minus dziesięć dwadzieścia dochodzi, ale, ale no to w zależności od tego, czy, e, działka jest na jedną osobę, czy na, dwu, na, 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 na dwie osoby, bo, bo działkę może mieć małżeństwo, albo może być też osoba pojedyncza.
Specjalna uroczystość była okazją do wręczenia medali zasłużonym działkowcom od Krajowej Rady Polskiego Związku Działkowców z okazji jego czterdziestolecia. Takie specjalne odznaczenie otrzymał długoletni działkowiec Grzegorz Białasiak. Z kolei specjalne odznaczenia przyznane przez Zarząd R O D Poziomka otrzymali działkowcy Halina Leśnik, Halina Jarząbek, Mirosław Kazimierczak, Aleksy Adamczyk i Włodzimierz Nawrocki.
Działki są zagospodarowane wszystkie, nie ma jakichś pustostanów.
W ostatnim okresie szczególnie przyczyniła się do tego pandemia. Działki nabrały, że tak powiem, zalet rekreacyjnych w znacznym stopniu, co odzwierciedla się dość dużym popytem na nowe działki.
Jestem długoletnim działkowcem, jak to już dzisiaj zaznaczono, od początku istnienia ogrodu, z legitymacją numer jeden, że się pochwalę. No, posiadam działkę o powierzchni trzysta dziewięćdziesiąt metrów i zaznaczę, że tu w organach działałem z różnymi przerwami od, od, można powiedzieć, od początku istnienia, od tych najtrudniejszych chwil. Pierwsze, co nam przypadło z ówczesnym prezesem Białasiakiem, yy, organizowaliśmy ogrodzenie. To pierwsze, to było, to było chyba najtrudniejszy element, ponieważ w tamtych czasach była moda na wykonywanie wielu prac w czynie społecznym, że tak powiem. No ale tak ludzi to trudno trochę namówić. Bywało tak, że przywieźli wieczorem słupy, pod ogrodzenie trzeba rozładować. Nie dało się <laughs> ludzi zorganizować. No i we dwóch żeśmy to musieli po-, podołać.
Funkcjonowanie ogrodów, struktur ogrodu typu y, zarząd, komisja rewizyjna jest trudna. Bo w, w ostatnich latach wyjątkowo była trudna, bo albo mieliśmy pandemię, a teraz zaczyna się znowuż kryzys, czyli taki trudny okres gospodarczo, trudny okres gospodarczo dla ogrodów, ekonomicznie dla ogrodów, prawda? Rosną ceny, rosną wydatki, natomiast my też mamy pewne ograniczenia, jeśli chodzi o pozyskiwanie tych środków od działkowców. Działki w ogrodach działkowych są takim miejscem wypoczynku, relaksu, również no, czerpania takich korzyści yy, z plonów własnej pracy ogrodniczej, prawda? Ale głównie są to miejsca też takiej yy, integracji społecznej, prawda? Rodzinnej, społecznej, towarzyskiej. I mówię, no my mamy też ograniczenie, nie chcemy tym działkowcom do, dostarczać dodatkowych kosztów.
Święto działkowców miało również część edukacyjną, to za sprawą wykładu Barbary Zatkiej, nauczycielki z zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Lututowie, traktującego o roli kompostownika na działce i zasadach upraw ekologicznych.
W tej chwili nasilenie tych chorób i szkodników jest bardzo duże. Przy produkcji towarowej używa się bardzo dużo środków chemicznych. Wiadomo, że pozostałości zostają. Poza tym te środki chemiczne szkodzą organizmom pożytecznym znajdującym się również no, na plantacji. Natomiast w ogródkach działkowych my po pierwsze używanie środków trzeba by małe ilości, co kilka grządków jest inna roślinka, trzeba by było kupować dużo tych środków, mieć olbrzymią wiedzę, w jakich terminach, na co to stosować, no i oczywiście problem ceny. Natomiast istnieje wiedza, która pomaga jakby tak dobierać sąsiedztwo roślin, że te rośliny się wzajemnie chronią.
Organizatorzy działkowej imprezy zadbali także o wiele konkursów i zabaw prowadzonych przez animatorki, a przeznaczonych dla najmłodszych. Najwięcej frajdy sprawiły najmłodszym ogrodnikom dmuchańce. Był też czas na wspólną biesiadę przy stole, podczas której dzielono się wiedzą i doświadczeniem w prowadzeniu swojego ogrodu. Dłuższa relacja z plenerowej imprezy z okazji Dnia Działkowca dwa tysiące dwudziestego drugiego w Poziomce. Do zobaczenia u nas w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po sporcie.